Tutaj kończycie tutaj, tak?
Tam masz kącik z kasetami V H S, które wynieśliśmy z zakurzonego zaplecza. Tam na końcu.
Gdzie?
Nie mam tam żadnego aparatu, ja na górkę tam jest. Jest kasetka pełną kapsli, od kapsli setka.
Może chyba coś sobie wybierzemy jeszcze. Co? Coś możemy wybrać, wybrać sobie. Tam jeszcze były te D V D. No.
Nie, nie, my trzy psy zostawiliśmy na działce.
Zobaczymy minus dwadzieścia procent. Może warto było.
Część kaset zostawiłem sobie lepszych, a resztę jeszcze otworzył na
Wideo Wojtusieczkowa kolekcja i wideo Wojtusieczek może będzie żył wiecznie. Mam nadzieję. E, bajki normalne, bajki dla dorosłych, to tam może nie patrzymy, ale <laughs> tu horrory. Proszę bardzo. Cudownie.
Cztery lata to już koniec. A nie ma daty w sumie, szkoda. I pomyśleć, że to się kończy. Dopiero dzisiaj. Po takim czasie.
Już nie będziesz kaset wypożyczał, nie będziesz przychodził, nie?
No trzeba mieć to, co ma się w domu.
Do dziadka do piwnicy musisz.
Przecież ty wszystko oddałeś już.
Nie, a jeszcze w piwnicy coś tam jest.
Idziemy, idziemy. E, mówię o to, że trzeba się dzwonić.
No dobra. Czerwone kropki na górze. Są dwie czerwone?
Tak.
No to witam serdecznie. Ostatni dzień aktywności. To to trzeba coś wziąć chyba.
No, no. Idę.
To idziemy.
Tak, tak, dokładnie. Przepraszam, wynajęli mnie.
Co tutaj ostatniego zostało? Home Alone trzy. Jak już jest taka ostatnia okazja, się kończy, to trzeba, trzeba może wziąć. To już tu już trzeba było, to przeszedł, po to, po to trzeba było.
Czy Parki Narodowe Świata? A, takie tripleksy też kiedyś były. Też takie mam, ale tu widzę, że są Parki Narodowe Świata. Ciekawe, czy za dychę będą trzy, czy...
Nie, bo, czekaj, może nie chcę, żebym gadał, czy...
Nie no, oczywiście, gadaj, będzie fajnie.
Tak, dobra. E, no, na pewno, no nie wiem, popatrz, ja tam swoje ulubione powybierałem na kasetę.
Mam się
Może jakiś sentymentalny tytuł się znajdzie.
E, patrzę, czy jeszcze nie ma może Kevina samego w domu pierwszej części.
A, to raczej nie będzie, ja tu przejrzałem, to bym pamiętał.
Od razu chyba wzięli, mi się wydaje.
Jest e, Stu Stuart Malutki dwa. <laughs> Albo co tam jeszcze takiego było? Coś tam jeszcze?
Ja i śpię.
Tutaj wziąć jeszcze to, o, parki świata może być.
Jeszcze coś takiego do kolekcji, bo tego zbierałem trochę.
To, to jest super. Pan wideo Wojtusieczek. Nagrywam kamerą V H S od kolegi nowego.
A ja nakładam pastę serową.
A, autorska pasta serowa wideo Wojtusieczkowa.
Polecam. Znakomita.
Czy z kartą wypożyczalni jakaś zniżka jest?
To nie jest karta.
A co to jest?
A jednak. <laughs>
O, o!
Przyzwyczajony przychodził, przychodził do was, przychodził.
To teraz.
Teraz do kasy.
Szkoda trochę, no.
Kopiesz leżącego.
A, Wojtuś!
Nie no.
Jeszcze, jeszcze tu nagram. Córeczka wideo Wojtusieczka, cudowna. I jakaś też miła pani, dziewczyna Maja. <laughs> Tak, Jezu, jeszcze nie nagrywałem taką. Super przeżycie.
Oczywiście to będzie...
No właśnie.
Finalnie będzie w kolorze, ale tak na czarno-biało jest tak przejściowo tylko.
Ale super, fajnie. Czekaj, jeszcze... Jeszcze Daruś. Musisz być na kasecie V H S.
Powiedzmy, że na chwilę może być tak, tak
V H S prywatnie.
A
Koleżanka piękna.
On brał na sobie Brytyjczyków. Dobrą
Kolega.
Jak nie, jak Gdynia jest.
Nie możesz zaproponować komuś obejrzenia filmu, zrobić prezentu z muzyką, jeżeli nie masz tego określenia wszystkiego dobrego.
Też mnie tam gdzieś nagram, jak biegam, cieszę się.
Widzę, że jest pęknięty obiektyw w ogóle.
Historii z tą kamerą jest naprawdę sporo, ale to naprawdę
Ale coś w ogóle nagrywa? Super pamiątka.
wszystko z dźwiękiem. W kolorze.
Mega. Pęknięty obiektyw.
Ale wygląda ładnie wszystko.
To jest taki zoom, tak?
Mogę zobaczyć?
Tak.
Ile zoom
E, zoom się robi tutaj, z boku.
A, czyli to jest automatic zoom na
Jest auto zoom, manual zoom.
O wow, o wow, o wow. No super. Auto white balance też.
Ale fajnie. No jesteśmy może na blisko.
Co tam było z tyłu?
Bardzo dużo i zadziałało, no to zadziała.
A z taką kartą?
Fajnie.
Jedliśmy pastę serową, a, ale zimną, bo teraz z, z lodówki przyniosłem i jest rewelacyjna, dwa razy lepsza niż zwykle.
A ja chętnie spróbuję wtedy. Co? Co na jakąś jest zapisane w ogóle?
dwunastoletnia.
Kupione!
Kupione!
Coś mam fizycznego przynajmniej.
Autorski tutaj, autorska pamiątka i...
No naprawdę, no.
Jeszcze czekaj, umyję się z tej strony, żeby było ładne światło lepsze.
No tak, bo trochę jest tego światła.
Pyk, pyk, pyk. Pokaż kasety. O.
Parki świata i tego. Dzisiaj będziemy oglądać w sumie, bo dzisiaj jestem tego. Jest cała rodzina jest dzisiaj w domu, to nie wiem, możemy puścić w sumie.
Będzie co oglądać, będzie.
Na pewno to będzie coś ciekawszego, no. Jak jeszcze ja mam magnetowid w domu, L G mam w domu, prywatnie.
Super.
Klasyczne rzeczy. To czekaj, to zejdę tam trochę niżej.
Czekaj, ja zrobię zdjęcie sobie z wami, no przed wami.
Tu jest
Pięknie.
Wideo Wojtuś, Wideo Wojtusiek.
Wczoraj było tańsze.
Cudowny napis. I cudowna historia.
Ja se wczoraj ze Zbychem zrobiłem za, za trzydzieści pięć.
Fajnie to będzie. Takie wstawki mogą być coś ciekawe, jak, jak ten film wyjdzie z takim czymś.
Właśnie.
Wyjdzie, wyjdzie.
Dogadajcie przez telefon.
Jezus, to będzie stówę kosztowało.
O!
Dobra. Chcesz, to idź z nimi.
Tak, taki koniec.
To idź z nimi, ja sobie zrobię zdjęcie.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Miłego dnia i...
Obyśmy się jeszcze kiedyś zobaczyli.
Właśnie.
Kto wie, może coś się jeszcze z tego uda.
Coś, coś jeszcze będzie z tego wszystkiego.
Żegnam. Bawcie się dobrze jeszcze.
Właśnie.